Dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór. Witam was bardzo serdecznie w wyścigu po kasę. Kto się dzisiaj ściga? Kto się dzisiaj ściga? Ja? Nie, to właśnie wy. Wy ścigacie się, a na mecie co jest? Tam są pieniądze i to całkiem spore. Zaczyna się wyścig po kasę i już w tym momencie pojawiła się zagadka, co może być proste? No, proste odpowiedzi. Tysiąc złotych, tysiąc złotych mam w puli do rozdania. Wiecie, kto jeszcze nie śpi? Moja mama pewnie nie śpi. Mamo, jak nie śpisz? Wrócę do domu. Do spania, mamo. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaką masz odpowiedź?
Droga.
Droga, słuchaj, patrzę. Nie ma, nie ma. Eee, <laughs> słuchajcie. Dokładnie tak, moi drodzy. No, drogi prostej nie ma, choć moja... Co do końca programu. O! Słuchajcie, niecałe dwanaście minut to jest naprawdę mało. Tak szybko nam czas minął. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaką masz odpowiedź?
Stół.
Nie. Był taki wierszyk, raz wół niósł do szkoły stół. Nie stół. jedenaście minut czterdzieści sekund do końca programu. Mało czasu. Się muszę jeszcze wyszaleć, zanim wrócę do domu. Szybciutko. Co może być proste? No takie pierwsze skojarzenie. Prosty. Hasło może być proste, tak blisko krążyliście. Dach powinien być prosty jak najbardziej. I uwaga, uwaga, naprawa może być prosta. Dziękuję wam za ten program. Jutro spotyka się z wami Kasia Janus o trzeciej trzydzieści. Jak macie ochotę, będą pieniądze i Kasia. Dobranoc.